Siemanko, dawno mnie nie było. A że dzisiaj jest dzień wolny, to lecę sobie poszukać na rzekę fantów fajnych. Już jestem bliziutko. Zobaczymy, co dzisiaj się trafi fajnego. Dobra, idziemy. Dobra, pierwsze kopnięcie. Jakieś igiełka. Oczywiście monety. Same PRL-ki. Albo i nie. Coś tutaj trafiłem, ale co to? Tutaj coś jest następnego. Co to? Też dość starego. Też dość starego. Czy widać, czy widzicie? Widzicie, dobra. Też to wezmę, bo zobaczę sobie później przeglądnę. Takie coś trafiłem. Nie wiem, to pewnie amelinium. Zdjęcie na pewno podeślę. Albo tu zobaczycie gdzieś zaraz. Ciekawe, co to jest. Piszcie w komentarzu, co to może być. Jest kolejny pierścionek. Srebro raczej to nie jest. <laughs> Awesome. Teraz taki zegareczek wpadł. Jakiś szok, resist, ale to jest, co to jest za firma, nie wiem. Nie wiem, czy to będzie coś widać. Kolejna chyba obrączka. Jakaś srebrna chyba, ale nie chyba.
Dobra, nie wiem, sprawdzę i tutaj dam jak coś ten. A dość ciężka, może być srebrna. Dobra, lecimy dalej. No, następny fancik taki bardzo malutki. Koszarin i jakiś rycerz, kurwa. Na koniu. Bardzo fajny. Sprawdzę tutaj, tu pewnie napiszę obok, co to jest. Dobra, znalazłem tutaj coś takiego ładnego, zdobionego w ogóle. Wygląda jak od jakiegoś zegarka. Jakaś punca jest 3,5. Ale to chyba nie jakiś aluminium. Ktoś wie, czego to może być? Niech pisze też. To chyba od zegarka jakiegoś, ale ładne. Dobra, lecimy dalej. No, jest taki żołnierzyk, co prawda chyba plastikowy. Albo jakiś aluminium, lekkie. Chyba to jest albo jakiś kowboj. Ale fajne. Okej, lecimy dalej. O. Następna. Co prawda to jest chyba jakiś aluminium, bo jest brzydka. Nie widzę puncy. A może jest? Nie wiem, na pewno sprawdzę w domku. I tutaj napiszę, czy to srebro, czy nie. <laughs> No i kolejny. Taki jakiś. Ale chyba nie jest, nie ma puncy nic. Dziecięcy chyba jakiś. Dobra, lecimy next. No powiem wam, że tutaj jest naprawdę sztos szukać czegoś. Zobaczcie, ile tego już nazbierałem wszystkiego. Też, o, to jest fajna buteleczka taka znalazłem. Też. Spoko portfel. Trochę cały porozdzierany. Jakieś samochodziki. Buteleczkę. Bardzo fajną. Tam coś w ogóle pływa. Ma kolor złoty w ogóle. Ale raczej to jakieś gówno. Co tu jeszcze ciekawego znalazłem? Monetkę taką. 10. 10 czegoś. Kurczę, spadła. Teraz ją podniosę. Tu chyba jakiś krzyżyk, ale nie, chyba nie. To co to jest? Dużo takich rzeczy znalazłem. O. Ktoś wie, niech pisze, co to jest. Nie mam pojęcia. No i igieł dużo. Tu już taką wpinkę też znalazłem. O, jakaś taka aluminiowa chyba. No.
Dobra, włączy się. Jak coś znajdę jeszcze fajnego. No, to będzie pierwsze podsumowanie, czyli to tutaj to pokazywałem. Plus oczywiście o. Od groma. Różnych. Tu już macie drugie podsumowanie. Już jestem w domu. Czyli co? To właśnie ładne, ozdobne. Tutaj o, kluczyk znalazłem właśnie jeszcze od jakiś stary, od Mercedes-Benz. Spoczko. Jakiś łańcuszek. Taką jeszcze znalazłem jakby kolczyk albo nie wiem. Tutaj takie coś, tu takie coś jeszcze. Te pierścionki, wiadomo. O, to znalazłem, żeton, ale to chyba jakieś maszyny albo coś. Kowboja. Znowu zegarek. Już fajną znalazłem monetkę właśnie. Nie wiem, czy będzie widać. O, widać teraz. Koronę, koronę? Nie wiem, z dziurką 2001. Też bardzo fajna. Dobra, to na razie na tyle. Następny wypad będzie raczej znowu na rzekę. Tam są fajne fanciory, wychodzą. No i dobra, do następnego.